Czy wiesz, że 67% właścicieli restauracji z przychodami powyżej 50 tysięcy złotych miesięcznie traci potencjalnych klientów mimo posiadania świetnego jedzenia i wysokich ocen w Google? W ciągu najbliższych kilku minut pokażę Ci, jak możesz odzyskać spokój i wolność od codziennego stresu o napływ klientów do Twojej restauracji. Przedstawię sprawdzony system, który pozwoli Ci zwiększyć liczbę rezerwacji i zamówień, nawet jeśli do tej pory wydawałeś pieniądze na marketing bez widocznych efektów. A co najlepsze, pierwsze wyniki zobaczysz już w ciągu 30 do 60 dni. Pracowałem z restauracją tajską z Piaseczna, która mimo świetnej kuchni miała problem z zapełnieniem stolików. Już po miesiącu współpracy zwiększyliśmy ich widoczność w internecie do prawie pół miliona wyświetleń miesięcznie. Wypozycjonowaliśmy słowa kluczowe takie jak sushi czy sushi na wynos na pierwsze miejsce w Google mimo ogromnej konkurencji w okolicy. Efekt? Właściciel zaobserwował zauważalny wzrost liczby zamówień i obrotów, a lokal zaczął być pełen nawet w dni powszednie. Zanim przejdę dalej, chcę wyjaśnić, czym nie jest moja propozycja. Nie oferuję magicznej różdżki, która w jeden weekend wypełni Twoją restaurację. Nie proponuję też przypadkowych, chaotycznych działań w social mediach, ani agresywnych promocji, które zazwyczaj przyciągają jednorazowych klientów szukających okazji. To, co wyróżnia nasze podejście, to kompleksowa strategia oparta na analizie Twojego biznesu i konsekwentne działanie w trzech kluczowych obszarach jednocześnie. Kampaniach Meta Ads, profesjonalnym prowadzeniu social mediów oraz optymalizacji wizytówki Google. Wszystko to w ramach jednej przystępnej opłaty miesięcznej, bez ukrytych kosztów za onboarding czy jakichś innych dodatkowych usług. Przez ostatnie 10 lat pracowałem w marketingu dla takich firm jak Allegro i Empik, gdzie przekonałem się, że sukces nie zależy od pojedynczych działań, ale od spójnego systemu i strategii. Właśnie dlatego stworzyłem kompleksowy system marketingowy dla restauracji, który atakuje trzy główne źródła nowych klientów jednocześnie. W przeciwieństwie do tradycyjnych agencji, które stosują zazwyczaj takie same schematy dla wszystkich, nasz system jest indywidualnie dostosowywany do charakteru i potrzeb Twojej restauracji. Nie tylko zarządzamy reklamami i mediami społecznościowymi, ale także tworzymy dla Ciebie profesjonalny branding i strategię komunikacji, całkowicie za darmo w ramach współpracy. Wszystko zaczęło się podczas mojego wyjazdu nad morze, gdzie odwiedziłem znajomego prowadzącego restaurację. Miał wszystko, co potrzebne do sukcesu. Świetne jedzenie, przyjemny wystrój, miłą obsługę. Mimo to jego lokal świecił pustkami w tygodniu. Kiedy zapytałem o jego działania marketingowe, usłyszałem o chaotycznych postach na Facebooku, przypadkowych zniżkach i ulotkach rozdawanych, bo tak się robi. I wtedy odkryłem, że większość restauracji popełnia ten sam błąd. Próbuje działać na wszystkich frontach jednocześnie, bez spójnej strategii i systematyczności, co prowadzi w większości przypadków do marnowania pieniędzy i frustracji. Dlatego stworzyłem system, który pozwala właścicielom restauracji skupić się na tym, co kochają, gotowaniu i obsłudze gości, podczas gdy my zajmujemy się budowaniem stałego napływu nowych klientów. I to był właśnie moment, gdy zrozumiałem coś kluczowego.
Nawet najlepsza restauracja z doskonałym jedzeniem może upaść, jeśli nie ma solidnego systemu przyciągania klientów. Dobre jedzenie już nie wystarczy. Po ponad 10 latach pracy w marketingu dla takich firm jak Allegro czy Empik, gdzie każde działanie było częścią przemyślanej strategii, zdałem sobie sprawę, że restauratorzy operują często intuicyjnie, bez spójnego planu. Właśnie wtedy podjąłem decyzję o stworzeniu kompleksowego systemu dla branży gastronomicznej, który łączy trzy kluczowe źródła nowych klientów: kampanię Meta Ads, profesjonalne social media i zoptymalizowaną wizytówkę Google. Efekty przeszły nasze oczekiwania. Jedna z restauracji, która dopiero startowała na rynku po zaledwie miesiącu współpracy, zwiększyła swoją widoczność do 500 000 wyświetleń miesięcznie i wypozycjonowała się na najbardziej konkurencyjne frazy w Google, co przełożyło się na realny wzrost zamówień i obrotów. Dlaczego większość restauracji nie osiąga pełnego potencjału w pozyskiwaniu klientów? Odkryłem trzy krytyczne błędy. Rozproszenie działań, skupianie się tylko na jednym kanale marketingowym zamiast na kompleksowym podejściu, brak systematyczności, przypadkowe posty czy promocja zamiast konsekwentnej realizacji strategii oraz nieefektywne pozycjonowanie, czyli nieświadomość, jak wykorzystywać wizytówkę Google do realnego zwiększenia liczby rezerwacji. Na podstawie naszych doświadczeń stworzyliśmy trzystopniowy system, który rozwiązuje te problemy. Krok pierwszy. Tworzymy profesjonalny branding i spójną strategię komunikacji. Każda restauracja jest inna. Ja także zasługuje na unikalną tożsamość wizualną i komunikacyjną, które rezonują z Twoim klientem. Krok drugi. Wdrażamy systematyczne działania w trzech kluczowych kanałach jednocześnie. Kampanie Meta Ads docierające do lokalnych klientów, profesjonalne prowadzone social media oraz zoptymalizowaną wizytówkę Google, która przyciąga organiczny ruch. I krok trzeci. Ciągła optymalizacja i raportowanie wyników. Analizujemy, co działa najlepiej i dostosowujemy strategię, aby maksymalizować zwrot z inwestycji. Zastanów się przez chwilę. Ile czasu poświęcasz na próby samodzielnego marketingu? Ile frustracji kosztują Cię puste stoły w tygodniu? Ile kosztuje Cię każdy dzień, gdy potencjalni klienci wybierają konkurencję zamiast Twojej restauracji? Wyobraź sobie, że przekazujesz odpowiedzialność za marketing profesjonalistom z 15-letnim doświadczeniem. Wyobraź sobie, że możesz skoncentrować się teraz na tym, co kochasz, na prowadzeniu restauracji, doskonaleniu dań, budowaniu relacji z gościami, wiedząc, że Twoja widoczność online jest w dobrych rękach. To możliwe. I nie wymaga ogromnych budżetów ani wielomiesięcznych kontraktów. Stworzyliśmy kompleksowy system marketingowy dla restauracji, które chcą stabilnie zwiększać liczbę klientów i zamówień bez poświęcania całego swojego czasu na marketing. Jednak nasza oferta nie jest dla każdego. Współpracujemy tylko z restauracjami, które osiągają przychody powyżej 50 tysięcy złotych miesięcznie. Mają ocenę w Google minimum 4,4 gwiazdki. Są też gotowe na systematyczną współpracę i dostarczanie nam materiałów. Jeśli to, co powiedziałem, rezonuje z Tobą, chciałbym Ci zaproponować bezpłatną konsultację. Podczas rozmowy przeanalizujemy Twoją obecną sytuację i przedstawimy, jak możemy pomóc konkretnie Twojej restauracji przyciągnąć więcej klientów i zwiększyć przychody. Kliknij przycisk poniżej, aby wybrać dogodny termin na rozmowę. Pamiętaj, liczba miejsc jest ograniczona i pomagamy restauracjom, które naprawdę możemy przynieść wymierne rezultaty. Także nie czekaj, zarezerwuj konsultację już teraz.